Ja pierdolę, no!
Szkoda, że nie poszedłeś za nim.
A w sumie.
No, mogłeś iść.
Inaczej mogłem zrobić, kurwa.
Leży z mida. Chodźcie short.
Aj. Ja mam rotację.
Kładę na galę.
Jest na B.
Jest B, no.
Na wrotkach mi wali. Long.
Speedway. Kurwa, powiadomienie mam na ekranie. Czekajcie.
Zajeb go!
Drugi, Dawid Lewo, ty debilu!
Powiadomienie miałem na ekranie, nie mogłem nic zrobić!
Ja
Nie, ty trolujesz, kurwa. Chowaj się.
Chowam się.
Kurwa, mi wyskoczyło powiadomienie, kurwa, na pół ekranu, nie widziałem celownika.
Dobra, Jedzie do ciebie.
Ja cię bejtuję.
Dwóch CT. O, i win runda. Jednak kurwa nie win runda.
Nie no, ten Kadziu to jest taki botem, sklipujcie to. Nie żartuję, nie będę nic mówił. Ja jestem botem, tak szczerze.
Bro!
Oh my god.
You're the best. Kurwa, nie zdąży.
Ja I can't get up there, what the hell? Did you know that? What?
Ja pierdolę!
Ale jaja, ty.
Oh, sorry guys.
Or you don't learn.
You know? You know?
Yes, I know every
Okay, why you don't throw? Why you don't throw?
Because I have bad spawn, very good spawn to push mid, долбоёб. I have spawn to push mid, долбоёб.
What are you doing, bro?
What?
Can you shut the fuck up, man?
Just mute him and play your game.
Yeah, I'll have to.
I'll have to.
Report him.
Report him!
Guys, I told you to mute him and report him.
I told you to mute you! Report him!
You still think I'm the problem?
<laughs>
No one said you were the problem.
Both of you said.
Róbcie klipa, proszę, zrób ktoś z tego klipa. Proszę. Zrób ktoś z tego klipa.
O, yellow.
Ja idę z Mati w krótkie.
Nie tu, tylko.
Jest jeden, jeden. Długie jeden. Dobra. Jeszcze jeden mam 50.
Ja wchodzę w aqua.
Wyszedłem z krótkich.
Dobra, o mnie nie wie raczej. Zaraz zabiję te długie raczej. Czekaj.
Patrzę jeszcze chwilę plecy.
Nie ma długich. Nie, od krótkich dwóch będziesz miał.
Od rampy, Niańko?
Może być też.
Jeden uważaj.
Rampa.
Rampa. AWP.
Spierdala, spierdala.
Brawo.
Tak, dlatego schodzimy od razu.
Kurwa,
Dawać. O kurwa, to nie ten smoke.
XD.
Jeszcze jeden rampa dojeżdżał. Leży.
Dwóch dół jest, dwóch dół jest.
Kurwa.
Dawaj, dawaj, spoko, cofaj, cofaj.
Cofaj, cofaj, Shelly, palę, uciekaj.
Jeszcze! Pomóż!
Uciekaj, uciekaj.
Ja ich dwóch trafiłem! Ja ich dwóch trafiłem za jednym razem.
Dwóch, jednego. Idź, idź, idź.
On ma 0-1. Oj chuj.
Uwaga.
W pełni polski team na polskim social media wygrywa mecze, to jest tak. Ja pierdolę, jakim fartem wygrały, kurwa, następny mecz i tak będzie powrót do testowania w pizdę. Jak wygrasz. Jak przegrasz, ja pierdolę, wy polskie ścieki wypierdalać na magazyn, kolesiostwo, haha, jebać was, za niedługo się skończą pieniążki. A moment, w którym kurwa jesteś w international jakimś teamie i ktoś zmieni Polaka z tego international teamu, to kurwa ten international team nie ma kurwa prawa bycia w social mediach. Kurwa śmiecie jebane, wypierdalać kurwy, jebać was, haha, Ukrainiec szedł, to pewnie on wyjebał kurwa dychę z teamu, to przez niego, Lin ty kurwo, czy tam Lin, tak? Nie pamiętam. Bla bla bla. Pod postami Mouse nie da się czytać, szczególnie kurwa na Facebooku, ludzie własnymi mordami się podpisują pod tym, Twitter też się chuj. Ale na Facebooku goście profilowe, kurwa, tu jakiś chłop, dziecko kurwa na ramieniu trzyma.
I cofnął.
Dajcie mojego smoka jeszcze, Black.
Nice. Nice.
Ups, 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 kurwa, jaki timing, no.
Ty, snajper!
Kaczki CSGO tak zwane. Czemu kurwa śmieci jebany nie wychyli z tego?
Pod mainem, w mainie.
Bo to smoke jest.
Rampa, Digla mnie wyjebał. Albo ty go nie widzisz.
No nie, nie, nie.
Przed mida! Kurwa no! Przez smoka mida wy...
Jeden rampa był. Kakacza podnieść.
Później oglądamy Ślepnące światła, ale ja kojarzę to coś.
To jest za mną wielka praca, za to chcę ten
chain.
A nie, no 31.
Kurwa, bo mi donaty wysyłają jebane, ja nic nie słyszę, kurwa. Jeb, nie wysyłajcie mi, kurwa, żadnych donate'ów. Kurwa syny jebane, specjalnie to robicie, kurwa.
Nice try.
Kurwa, jebana w pizdę mać!
Dam smoka heaven. Możecie
Dobra, Edrom, dawajcie.
Jestem kurwa najlepszy. Aż?
Zawsze tak jest, kurwa.
Ale tam padło coś.
Zawsze tak jest. A chciałem dać Mołotowa. To się słucham dziada starego, kurwa, zagrzybiałego. O, cie. Cie.
Ten long.
Out long one.
Musisz jechać, musisz jechać. Brawo! Kurwa mać!
Pany, kurwa, mały skurwiel.
<laughs> Brawo, kurwa. Widzę, jak się uśmiechasz, kurwa, kamerkę mam u ciebie włączoną.
O ty chuju. Żeby cię prokurator nie dojechał.
A ile masz lat?
15.
Kolega, kurwa, morda.
Nieskończone, dopiero rocznikowo.
A to spierdalaj, profilu. Pawiku jebany.